Mój kolejny gość urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Nowym Brzesku, tu gdzie dziś gości Radio Kraków. Ksiądz infułat Jerzy Bryła jest powszechnie znany w Krakowie, między innymi jako duszpasterz krakowskich artystów, a także kapelan Bractwa Kurkowego. Dzień dobry, szczęść Boże, witam księdza serdecznie.
Szczęść Boże, jestem z ziemi nowobrzeskiej. Mam wielki sentyment do tej miejscowości, która właściwie nigdy nie uchodziła w moich oczach i mieszkańców tamtych za wioskę. Jakkolwiek większość mieszkańców trudniła się rolnictwem, to jednak ślady tego, że Nowe Brzesko było miastem, pozostały na zawsze. Były tam bowiem dwa rynki, były jarmarki, panie, które się ubierały po miejsku. Dlatego też ten charakter Nowego Brzeska został w moich oczach jako miasteczka.
Ile lat spędził ksiądz infułat w Nowym Brzesku?
Przeżyłem siedem lat swojego życia. Przeniosłem się, kiedy ukończyłem drugą klasę podstawową.
A czy pamięta ksiądz infułat drogę z Nowego Brzeska do Krakowa? Bo dzisiaj nam wydaje się to oczywiste, no trzeba przez Nową Hutę przejechać i dojechać do Krakowa.
Wtedy było inaczej. Były bardzo rzadkie autobusy, którymi się jeździło, płaciło się dwa złote. Jechało się poprzez wioski oraz przestrzenie pustych pól. Kiedy dojeżdżało się do Krakowa, to on zaczynał się dopiero za rondem mogilskim, a tak to wszystko było w charakterze wiejskim. Do Krakowa to była też wyprawa. Jeździłem czasem z rodzicami, potem śnił mi się Kraków. Sukiennice zwłaszcza robiły wielkie wrażenie, Kościół Mariacki. No i potem przywożone przez ojca do Brzeska różne smakołyki z Krakowa. Jakkolwiek i w Brzesku Nowym było niemało okazji do zjedzenia czegoś dobrego. Była restauracja pana Krzyka, ale były liczne sklepy spożywcze prowadzone, jak na przykład przez państwa Cenckiewiczów czy państwa Zawartków oraz dużo sklepów żydowskich, piekarnia Birbauma. Pamiętam, że raz u pewnego jedząc taką chałkę paschalną natrafiłem na rozbity kawałek flaszki, już miałem to w buzi, no i chrupnęło mi w zębach, mamusia się wystraszyła, powiadomiła przez naszą obsługaczkę właściciela piekarni, który zaraz przyszedł przeprosić i przyniósł chałkę na przebaczenie, na przeproszenie, którą jednak potem nie omieszkał wpisać do takiego notesu, gdzie się płaciło za miesięczne pobrane tam u niego produkty.
Nie była to promocja.
Nie była.
Dzisiaj ksiądz infułat bardzo często bywa w Nowym Brzesku, przyjmuje zaproszenia z miejsca swego urodzenia.
Zawsze w miarę upływu lat, wieku człowiek coraz bardziej wraca do swoich korzeni, do tych lat dzieciństwa i młodości. Zaczyna doceniać te miejscowości, zaczynają się podobać i bardzo chętnie wracam. Pan wójt, sekretarz, pan przewodniczący gminy, pani dyrektor Domu Kultury, ksiądz proboszcz Benon, ksiądz prałat zapraszają mnie na wszystkie uroczystości swoje, a szczególnie na Dni Brzeska, na odpust. I tam pojawiam się bardzo chętnie.
Gminny Ośrodek Kultury w Nowym Brzesku, zresztą bardzo pięknie odnowiony, między innymi ze środków unijnych, ma patronów.
To moi rodzice, którzy byli nauczycielami z prawdziwego zdarzenia. Nie odstawiania dwój, ale oddawania z siebie wszystkiego. Moja mamusia Alicja Bryłowa uczyła szczególnie takich przedmiotów jak biologia, geografia oraz prowadziła po południu zajęcia z zakresu teatru. Mój ojciec Franciszek Bryła uczył przedmiotów humanistycznych, polskiego, historii oraz śpiewu, gimnastyki i prowadził też chór, który uczestniczył nawet w takim spotkaniu wielkim poetów ówczesnych w domu państwa dziedziców Pławowic, u Morsztynów. Także to właśnie bardzo dużo działali. Zarząd gminy również był taki łaskaw, że wydał zbiór pieśni, śpiewek i przyśpiewek zebranych przez mojego ojca. W zeszłym roku została wydana książeczka według działów, które już tam mój ojciec układał, śpiewy przy żniwach, przy kopaniu ziemniaków, przy skubaniu pierza, śpiewki dworskie, wojskowe, nawet złodziejskie, także weselne, chrzcielne. Także bardzo piękna książeczka wyszła.
Bryłowie, rodzina zasłużona dla Nowego Brzeska. Przypomnę, że Radio Kraków gości dziś w Nowym Brzesku, a ja rozmawiałem z osobą tutaj urodzoną. Ksiądz infułat Jerzy Bryła, przyjaciel krakowskich artystów, kapelan Bractwa Kurkowego. Dziękuję serdecznie.
Zapłać.